Najlepszą jakość. Wiecie co, aż wam powiem. Siema, z tej strony.
No bez kitu to nagrywasz?
Proszę nie.
Taki żarcik. <laughs> Ła, gówno.
Nie, to szkoda, bo bym też zaczął nagrywać.
Chciałem wywalić. Jeden po drugi.
Nie, to chcesz to nagrywaj, nie? To jednak mogę nagrać. Nie, bo to jest w sensie głos, to ten...
Hmm?
A nie, to jest naciśnij move, okej, myślałem, że to gra mi sama...
<laughs> Gra sama zacznie mówić, nie?
Gra się do mnie gadać, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Bez kitu. Czekaj, co tutaj ty...
Ta, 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 ta.
Bo byłoby straszne, to normalnie jak Sonic.exe, kurwa, człowieku.
Kurwa.
Ty się nie śmiej. Ale normalnie, jak ja bym nie znał gry i gra by zaczęła do mnie na przykład gadać, ja bym się obsrał, nie?
Ale to byłoby mocne, gdyby gra zaczęła nagle do ciebie gadać, nie?
O, halo, super gierka wideo, o mój Boże, ale mi się podoba. Don't say that!
<laughs> Don't say that, bro!
Nie, też mam taki item. Boink! To jest item już.
Don't do it!
I co to robi? A, zabija mnie.
To jest item.
No.
To zmniejsza twoją odporność na lewy przycisk myszy, jak coś ten ogień.
Dobra.
Czemu dasz książkę? Ja też mam. Ej, coś jest. A, internet mi wywaliło. Siema, z tej strony Raywik. Ogólnie dzisiaj gramy w Deadlock, wiecie, bo tak mi się zachciało i ogólnie takie życie.
What the...
Co on tak wygląda?
Nie grałem jeszcze nim.
<laughs> Ty chłopiec Slenderman!
Slenderman, oh my god!
To jest szybko buildy wyszukajcie, tylko najpopularniejsze na postacie pod B.
<laughs> Ja nic nie będę wyszukiwać.
Weź, bo mnie strzela! O Jezu! O mnie strzela! O Jezu!
Dobra, po prostu wyjdzie póki co.
Watch out, man! Damy radę, na spokojnie.
Co to?
Trzymajcie się wieży też.
O nie, dzidzia! Strzelaj, dzidzia! O Jezus Maria. Erekcja. O nie, on zabrał mi kulkę. Cóż za skandal, Michale.
Zabrałem ci kulkę?
Nie, ten gość mi zabrał.
Aha.
O, obgluciłem go.
Ten.
O, gra wstrzymana.
Jak wstrzymał?
Dobra. P.
Wcześniej
Co się dzieje? Czemu on się po prostu grę zatrzymał? Co?
możesz grę zatrzymać.
Dobra, gdzie wy jesteście?
<laughs> Jakie to głupie.
Zapomnieliście o tym?
Nigdy by takie coś się nie zdarzyło.
A, to jeszcze tego nie było, jak graliście.
Imagine grasz w League of Legends i możesz... Ej, czekaj, bo ja wódkę leję, ej.
Jak to? Czekaj, weź.
Kurwa, wylałem wódkę, czekaj.
Czekaj, <laughs> czekaj, nie mogę grać.
W ogóle siedzisz, gości całą grę komputerową zatrzymuje, kurwa. Chodź tu, kurwa, tym.
Jak ja mam doskoczyć do... A, tak, o, mam doskoczyć, dobra. Aż się wódko zakrztusiłem i się oblałem.
Zabiłem go.
Kurwa mać. Za glut.
Ta gra nie będzie poważna. Bo już mam dwa koła.
Dobra.
Dlaczego tak poważnie? Ale oni są lepsi, oni mają jakieś boostery.
No bo oni bardziej grają w to grę, oni są spoceni.
Nie, ja mam teleporty.
Ja mam krzywe nogi, jak sram tylko.
Jak to?
Idź ty, no czego ten kurwa mega dziad ma kilometr zasięg sugerowany? Dzięki, sugeruj mi więcej odbytów. Oni mnie napierdalają w ogóle 40, co się dzieje? Weź, ty kurwa o.
Niech będzie to.
A jeszcze dostałem, what the fuck? Się zamieniłem w przyjaciela wewnątrz mnie.
What?
Tak, to było nawiązanie, którego może się nie dowiecie.
Hey, you got a friend in me. <laughs>
<laughs> Friend inside me. Friend inside me.
Ej, czekaj, bo żal.
Przyjaciel w tobie hamował? Chuj, idę do was.
<laughs> Dosłownie efekty specjalne, nie? Oj, spauzowałem grę przypadkiem, oj, sorry.
Już nie masz pauzy.
<laughs>
Już nie ma. Nie wolno ci.
Jak to nie?
O Boże, to jest ekran tyran. Przyjaciel wewnątrz mnie.
Byście zajebali solówkę ze Slendermanem?
Chłopie, ja bym z nim ten kurwa rap bitwę zrobił.
<laughs> Rap bitwa ze Slendermanem, oj, do tego portalu.
Nie wiem, ja myślę, że ta gra jest jak wsadzanie kurwa widelca w ten kontakt. Damn!
Jeden.
Bezkresny spirit. Kurwa chyba ten.
Spirytus, kurwa.
Spirytus, no właśnie. <laughs> Pozdrawiam Szymona na odcinku, hej, hej.
Nie chuj. Ale...
Możesz całą grę wszystkim wyłączyć, kto to wymyśli?
Dobra, ja niszczę dla nich, kurwa, cały dom i tyle.
Co się stało? Obrzygasz zaraz przed tym komputerem.
<laughs> To jest moja specjalność, żyganie.
<laughs> Specjalna umiejętność.
Nie no, i jakiś inny pewnie o 60.
No nie, to ten widelec pierdolony.
Ale czy ja...
Czekaj, hold up, hold up. Czy ty teraz nagrywasz?
Siema, z Rawik. A to jest odcinek ZD.
O kurwa. No ja dosłownie się czuję, jakbym kurwa w tej gierce był, nie?
Dupy dawał.
Tak, nie wiem, dziwnie. Jakbym kurwa sam, tak jakbym
Nie, ja pierdolę.
Jestem...
sam spust ten wciskał, nie? Sam kurwa roluje.
I do wymiaru.
Jakbym był w VR-ze, nie? Bez kitu.
Ja jestem w grze wideo.
<laughs> Ej, zostaw mnie! Czekaj, ciekawe, czy to słychać, jak ja jebnę w biurko, czy to słychać, nie? Czekaj.
<laughs>
Słychać to było?
Nie słyszałem.
Nie.
Miałem jakieś crazy video, myślałem, że ktoś mi do domu chce wejść, nie? Ktoś dzwoni do drzwi.
<laughs> W prawdziwym życiu do domu, kurwa, dzwonię.
<laughs> Real life, bro.
O Jezu, tu za dużo się dzieje. Ja pierdolę.
No, pod koniec jest tak.
<laughs> Chyba zaraz żygnę.
Zobacz.
<laughs>
Ta, coś się strzelała.
Czemu do mnie szybki Dawid się pyta, czy będzie next? What the fuck?
O kurwa mać. Co kurwa jaszczurko spierdalasz?
Goń go, goń go!
Chodź tu.
Mów, gdzie jest.
A kubu można się napierdalać. No tu jest, gdzie pinguję.
Gdzie on wskoczył, kurwa?
Chodź, jebnę cię, kurwa.
What the fuck?
No wypierdalaj.
Wiktor, gdzie go masz?
A tu cała mapa jest, zapomniałem o tym.
A ja nie wiem, on poszedł sobie gdzieś. O, mi nogi rozkrzywiło.
Too much, too much.
Dobra robota, Michale.
Too much video games, man.
Nie, tylko nie robota.
Heads up!
What the fuck?
Aż se piernika otworzę.
The dude.
<laughs>